Cześć, tu Beata. Dziś mamy czwartek, pierwszego sierpnia. Czas na minutę z tarotem. Karta na dziś to kapłanka. To jest energia księżyca, taka nasza kobieca energia dzisiejszego dnia. Dziś mamy nów, więc idealnie się wpisuje. Natomiast dzisiejszego dnia przede wszystkim będziemy posługiwać się intuicją. Czymś, co zazwyczaj spychamy gdzieś tam na dno szuflady i zapominamy o, o tym, że istnieje. A warto dzisiejszego dnia wykorzystać tą, tą, te podszepty naszej intuicji, wewnętrzne przeczucia. To jest czas podwyższonej świadomości i warto tą energię dzisiejszego dnia wykorzystać. To jest wykorzystanie swojej mądrości życiowej, swojego doświadczenia, podszeptów naszej intuicji i zaoferowanie tego komuś, kto być może potrzebuje naszego wsparcia, naszej pomocy. To jest naprawdę umiejętne wykorzystywanie naszej podświadomości, naszej intuicji, naszych przeczuć. Nazwijmy to jak chcemy, ale to jest właśnie, to są takiego rodzaju energie. Dzisiejszego dnia o wiele łatwiej będzie nam sięgnąć w głąb siebie i wykorzystać to, te podszepty, aby zrozumieć więcej faktów, aby zrozumieć pewne rzeczy. Być może coś, co w naszym życiu ma miejsce już od jakiegoś czasu, pozostaje dla nas nie do końca zrozumiane. Dziś będzie naprawdę na to duża szansa. Oczywiście możemy, i to jest ten trudniejszy aspekt tej karty, możemy zupełnie zignorować te podszepty i postępować z takim utartym szlakiem albo podążać z, z nurtem, w ten sposób to nazwijmy, ale to jest, to będzie troszeczkę wyglądało na zasadzie działania wbrew sobie, a wówczas nie łudźmy się na żadne zrozumienie głębsze, na żadne poznanie wewnętrzne, ponieważ zupełnie będziemy to ignorować albo nawet tego nie dostrzeżemy. Więc wykorzystajmy swoją wiedzę, swoje doświadczenie, swoją mądrość, ale też swoją intuicję dzisiejszego dnia, aby właśnie zrozumieć pewne, pewne aspekty naszego życia. To jest też idealny czas na to, żeby się dzielić z kimś innym. To jest idealne połączenie tego, tego, tych wszystkich elementów dzisiejszego dnia, które nam właśnie pomoże zrozumieć. I mam nadzieję, że nam się to uda. I tego nam serdecznie życzę. Pozdrawiam i do usłyszenia.